Serię Dungeon Siege miałem na oku już od dość dawna. Umknęła mi ona w latach swojej świetności. Pierwsza część tego RPG fantasy ukazała się bowiem w 2002 roku, w tym samym roku, w którym premierę miał Morrowind i Neverwinter Nights, i Gothic 2, i Trybunał, pierwsze rozszerzenie do Morrowinda, i <laughs> cóż powiedzieć, że Dungeon Siege już na starcie miał pod górkę, to nic nie powiedzieć. Mimo to jednak gra zebrała zaskakująco dobre recenzje, a seria doczekała się aż trzech odsłon, nie licząc dodatków, spin-offów i innych rozszerzeń. Uwe Boll nakręcił na jej podstawie trylogię filmów fantasy, a finałowa gra z serii wyprodukowana została przez Obsidian. Zwykle gdy Obsidian bierze się za produkcję jakiejś gry na cudzej licencji, jest to dobra wiadomość. Zapytajcie fanów Gwiezdnych Wojen albo Fallouta. Tym razem jednak okazało się inaczej. Na razie jednak skupmy się na pierwszej grze z serii. Tradycyjnie już najpierw trzeba przy niej trochę pogrzebać, ale nie aż tak bardzo jak zwykle. Gra nie obsługuje rozdzielczości panoramicznych, ale jest na to fanowska łatka, która naprawia ten problem, choć menu główne pozostaje niedopasowane tak czy siak. Nie jest to jednak jakiś olbrzymi kłopot. Mamy też tradycyjne problemy ze spolszczeniem, ale ponownie można je pozyskać pokątnymi ścieżkami i zaimplementować do gry samodzielnie. Czym zatem jest Dungeon Siege? Fabuła gry obraca się wokół legendarnego Dziesiątego Legionu, grupy wojowników tak zdyscyplinowanych, zdeterminowanych i mocarnych, że dostali potężne wciry i dali drapaka na jakieś odludzie, gdzie osiedlili się i wiedli sielskie życie. Po 300 latach złe moce, które dały im po dupie, odnalazły potomków legionistów i postanowiły ich wykończyć. Wcielamy się w takiego potomka, albo i potomkinię, bo gra oferuje ograniczony kreator postaci, którego wioska zostaje zmasakrowana przez kragów, lokalną wariację na temat orków. I teraz musi dostać się do pobliskiego miasta, by pomóc lokalnemu wojsku ogarnąć ten burdel i przy okazji dowiedzieć się, co się właściwie wyrabia. Od razu zdradzę, że nie jest to najbardziej rozbudowana i angażująca historia, jaką widziałem w grach fantasy. Raczej wręcz przeciwnie. Ale nie ma to aż tak wielkiego znaczenia, bo to nie o fabułę w Dungeon Siege się rozchodzi, tylko o rozwałkę. Akcję obserwujemy z lotu ptaka. Ekwipunek i statystyki wyglądają jak coś z popularnych w tamtym czasie hack and slashy pokroju drugiego Diablo i nieco późniejszego Sacred. Mamy też system aktywnej pauzy, za pomocą którego możemy wstrzymać grę i na spokojnie ogarnąć sytuację. Innymi słowy, to kolejna gra typu klikaj na przeciwnika, dopóki nie umrze. Tyle tylko, że nie do końca. W Dungeon Siege jest to raczej kliknij na przeciwnika i obserwuj, jak twoja postać go wykańcza. Bardzo wiele mechanik i systemów jest w tej grze zautomatyzowanych albo uproszczonych. W tym system rozwoju postaci, który opiera się wyłącznie na awansowaniu statystyk poprzez styl gry. Chcemy, by nasza postać była magiem? Korzystajmy z magii. Chcemy, by była łucznikiem? W trakcie gry posługujmy się łukiem. Odpada samodzielne przydzielanie punktów siły, inteligencji czy zręczności po awansowaniu postaci na wyższy poziom. Wybieramy broń albo zaklęcie, klikamy na przeciwnika i obserwujemy fajerwerki. Musimy oczywiście pilnować poziomu zdrowia i many, ale aktywna pauza sprawia, że nie jest to żaden problem. Brzmi nudno, prawda?
Wrócimy do tego. Nie wspomniałem jeszcze o tym, że w Dungeon Siege kierujemy nie jedną postacią, ale całą drużyną, która może liczyć aż 8 członków. Każdy z nich ma ten sam organiczny system rozwoju postaci i nad każdym z nich możemy w każdej chwili przejąć kontrolę. Przyznam, że początkowo byłem pod dość dużym wrażeniem. Nie przypominam sobie, bym kiedykolwiek wcześniej grał w RPG, w którym mamy do dyspozycji aż tak liczną, aktywną drużynę, w której każda postać jest pełnoprawnym bohaterem, a nie NPC-em, najemnikiem albo innym przywołańcem sterowanym przez sztuczną inteligencję. I jest powód, dla którego drużyny w grach fabularnych zwykle nie są aż tak liczne. A nawet kilka powodów. I niestety każdy z tych powodów wyłazi na wierzch w Dungeon Siege. Po pierwsze, kwestia kompozycji drużyny. O ile gra nie ma jakoś wyjątkowo zróżnicowanego i złożonego systemu klas postaci, role w drużynie bardzo szybko zaczynają się dublować. Po drugie, im więcej postaci, tym większe zamieszanie na mapie i więcej mikrozarządzania. Twórcy Dungeon Siege najwyraźniej zdawali sobie z tego sprawę, stąd tak duża automatyzacja rozgrywki, ale to z kolei wprowadza kolejny problem. Tym problemem jest fakt, że Dungeon Siege praktycznie gra się sam. Bez przerwy zdarzało się, że przez kilkanaście, kilkadziesiąt sekund nie dotykałem klawiatury ani myszki i tylko pasywnie wpatrywałem się w monitor, czekając na to, aż moje postacie samodzielnie zakończą walkę. Zaintrygowało mnie to na tyle, że dogrzebałem się do wywiadu z twórcą Dungeon Siege oraz kilku artykułów opowiadających o procesie powstawania tej gry i stojącą za nią filozofią designu. Otóż twórca gry, Chris Taylor, miał ambicje stworzyć RPG w stylu takich gier jak Baldur's Gate, Ultima czy Diablo, ale skupionego na akcji i z pominięciem całej tej dezorientującej matmy w postaci żonglowania punktami nauki, statystykami i niuansami złożonych systemów rozgrywkowych. Wszystko to ma wziąć na siebie komputer, gracz natomiast ma się po prostu cieszyć zabawą. Dungeon Siege miał być eksperymentem mającym na celu pokazanie, jak w praktyce wyglądałaby taka gra. Eksperymentem według mnie nieudanym, ale nieudanym interesująco, bo pokazującym, czemu takie podejście nie działa. Otóż jeśli uprości się albo zautomatyzuje większość skomplikowanych systemów rozgrywkowych, gra staje się łatwiejsza do opanowania, ale jednocześnie przestaje być angażująca. Bo w takim układzie to komputer bierze na siebie wszystkie interesujące decyzje mające wpływ na to, jak przebiegała będzie rozgrywka. System organicznego nabywania umiejętności poprzez używanie określonego typu broni jest niesamowicie sztywny, bo premiuje tworzenie wąskiego builda postaci wyspecjalizowanej w jednej i tylko jednej klasie. A klas postaci mamy zaledwie 4. Wojownik, łucznik i dwa rodzaje magów, co bardzo ogranicza jakiekolwiek ciekawsze kombinacje. W praktyce sprawia to, że przez całą grę czułem się jak ten dzieciak, którego nikt nie chciał wziąć do drużyny na WF-ie i przez całą lekcję siedzi na ławce. Jakby moi bohaterowie mieli znacznie lepszą zabawę niż ja sam. Bo moja rola ograniczała się wyłącznie do zarządzania kilkoma zmiennymi, takimi jak pojenie ich eliksirami, przełączanie różnych trybów walki i pilnowanie, by utrzymywali w miarę sensowną formację. W praktycznie wszystkich starciach wysłanie tanka, by ściągał na siebie uwagę przeciwników i zabezpieczenie maga leczącego drużynę, by nikt go nie ubił, załatwiało sprawę. A obie te rzeczy były zupełnie trywialne i śmiertelnie nużące. Z czasem gra robi się trudniejsza, co w teorii powinno podkręcić zaangażowanie, ale w praktyce sprawiło tylko, że walki są dłuższe i okazjonalnie frustrujące. Przyznam, że pod koniec przełączyłem poziom trudności na niski i zacząłem ignorować zadania poboczne, bo po prostu chciałem mieć to przykre doświadczenie jak najszybciej za sobą.
Oprócz nieangażującego systemu walki, Dungeon Siege ma również kilka innych problemów. Największym z nich była sztuczna inteligencja drużyny, bo notorycznie zdarzało się, że jakaś postać została z tyłu i w trakcie walki stała 20 metrów dalej i dłubała w nosie, w czasie gdy reszta wojowników wykrwawiała się pod maczugą jakiegoś olbrzyma czy innego trola. Albo przeciwnie. W trakcie starcia któryś z członków drużyny wyrwał się za bardzo do przodu i wciągnął do potyczki kolejną grupę przeciwników, zanim jeszcze jego koledzy zdążyli rozprawić się z aktualną. Da się to regulować za pomocą ustawień sztucznej inteligencji drużyny, ale nigdy nie staje się to intuicyjne. Gra nie oferuje prawie żadnych peryferyjnych aktywności. Żadnych minigierek, żadnej rozbudowy bazy, żadnych zadań romansowych i tylko kilka zagadek, w dodatku tak prostych, że trudno je nazwać zagadkami. I co najwyżej kilka ksiąg z tekstami rozbudowującymi bardzo płaski świat przedstawiony. Cała zabawa polega tylko i wyłącznie na parciu naprzód i uśmiercaniu wszystkiego, co stanie nam na drodze, z okazjonalnym miasteczkiem, w którym możemy sprzedać zgromadzone łupy i powiększyć drużynę. Ta filozofia upraszczania i usuwania frustrujących elementów z gry sięgnęła również świata przedstawionego. Dungeon Siege nie ma otwartego świata w tradycyjnym sensie. W grze mamy jedną i tylko jedną ścieżkę do przodu. Opcjonalne lochy położone są blisko niej, co sprawia, że w grze praktycznie nie da się zabłądzić albo zgubić. A to z kolei sprawia, że Dungeon Siege przypomina raczej jeden bardzo długi tor przeszkód z krokami w bok w ramach opcjonalnych questów będących pracą domową dla chętnych. W przeciwieństwie do głównego wątku, który jest pracą domową dla wszystkich. A jeśli zaczynamy myśleć o rozgrywce jako pracy domowej, coś tu jest nie tak. Ja zacząłem już po kilku godzinach, bo im dalej, tym gorzej i w zasadzie tylko logika utopionych kosztów przeciągnęła mnie przez całą grę aż do napisów końcowych. Gdy przed zagraniem w Dungeon Siege rozmawiałem o tej grze z osobami, które miały już z nią styczność, cały czas powracał jeden motyw. Gra była bardzo fascynująca na etapie dema i pierwszych rozdziałów, ale im dalej w las, tym rozgrywka przestawała sprawiać przyjemność i stawała się nużąca. I chyba rozumiem przyczynę takiego stanu rzeczy. Początkowo ta prostota i te ułatwienia są po prostu przyjemne. W połączeniu ze świetną jak na tamte czasy grafiką oraz perspektywą posiadania licznej drużyny, Dungeon Siege mógł się wydawać czymś fantastycznym. Z czasem jednak, gdy to pierwsze wrażenie mija, ta prostota przestaje być przyjemna i zaczyna okazywać się ograniczająca. Wszystko to byłoby do strawienia, gdyby fabuła była w jakikolwiek sposób interesująca. Niestety nie jest. Na poziomie makro jest to bardzo standardowy setting fantasy, w dodatku dość słabo i nieinteresująco wyrażony. Na poziomie mikro jest jeszcze gorzej. Bohaterowie mają zaledwie szczątkowo wyrażone osobowości, większość postaci niezależnych nie ma niczego interesującego do powiedzenia i przyznam, że w pewnym momencie zupełnie przestałem zwracać uwagę na rozwój wątku głównego. Gra nie pozbawiona jest jednak i zalet. Reklamowano ją jako doświadczenie całkowicie pozbawione ekranów ładowania i jest to prawdą. Przynajmniej z punktu widzenia gracza, bo nie wątpię, że te podejrzanie długie jazdy windą w trakcie opuszczania drużyny do lochów są sprytnym kamuflażem dla loadingu, ale w trakcie zabawy zupełnie się o tym nie myśli. A przestrzeń w grze jest naprawdę olbrzymia, z licznymi wielopoziomowymi lochami, gęstymi lasami, przełęczami górskimi, bagnami i całą resztą standardowych krajobrazów w RPG-ach fantasy. Nawet dziś, po 20 latach, gra nadal ma pewien urok właściwy tym wczesnym produkcjom w trójwymiarze, gdy twórcy grafiki musieli opierać się na stylizacji, bo sensowny poziom realizmu był póki co nieosiągalny.
Nie mogę z czystym sumieniem polecić Dungeon Siege. To nużące, niesatysfakcjonujące doświadczenie, które testuje raczej cierpliwość gracza niż jego refleks, inteligencję czy zdolności taktyczne. Coś wam jednak powiem. Sama filozofia designu tej gry ma naprawdę solidne podstawy. Problem tkwi w zbalansowaniu wszystkich jej elementów. Mniejsza drużyna, większa różnorodność w klasach postaci i ciekawsza, bardziej angażująca fabuła zrobiłyby z tej gry coś może nie przełomowego, ale przynajmniej przyjemnego. I z tego, co słyszałem, sequel Dungeon Siege taki właśnie jest. W dalszej przyszłości planuję przekonać się o tym samodzielnie. Pierwsze Dungeon Siege radziłbym jednak sobie darować. Hej, wiecie, że już teraz możecie obejrzeć kilkanaście kolejnych, nieopublikowanych jeszcze recenzji? Osoby subskrybujące moje konto na Patronite od drugiego progu w górę mają dostęp do zakolejkowanych na następne tygodnie materiałów. Nową recenzję publikuję dopiero wtedy, gdy stworzę nowy materiał do kolejki, dzięki czemu moi patroni zawsze mają dostęp do kilkunastu najnowszych filmów na długo zanim pojawią się one na kanale. Plus macie też przedpremierowy dostęp do wideo esejów na moim drugim kanale, a wasze nazwiska lub pseudonimy pojawią się w napisach końcowych, takich jak te, które widzicie teraz. Do tego dochodzi też oczywiście moja dozgonna wdzięczność. Linki w opisie.